Could she really be here, waiting for me? Mary died of that damn disease 3 years ago.
Siemanko moi widzowie, witam Was na kanale Lubię Retro. Mam na imię Patryk, moje hobby to kolekcjonowanie gier i konsol. W dzisiejszym odcinku wyruszymy do sklepu CEX oraz pochodzimy po angielskich charity shopach. W sklepie CEX oddamy rzeczy, które właśnie widzicie przed sobą. Za gry dałem 11 funtów i 50 pensów, za kontroler do konsoli Xbox One dałem 10 funtów, kupując go poprzez stronę internetową Vinted. Więc fizycznych pieniędzy wydałem 21 funtów i 50 pensów. CEX zapłaci mi 59 funtów, więc zysk na voucher to aż 47 funtów i 50 pensów. Ale przed oddaniem tych rzeczy do sklepu CEX pochodzimy jeszcze po angielskich charity shopach, lumpeksach, jak zwał, tak zwał, i będziemy polować także na gry, na filmy DVD, na rzeczy, które będę mógł oddać do sklepu CEX, aby tą kwotę voucheru jeszcze zwiększyć. Następnie zajdziemy do sklepu CEX, pochodzimy, kupimy coś do mojej kolekcji i na końcu zrobimy podsumowanie w detalach, co udało mi się kupić. Więc bardzo serdecznie zapraszam Was do oglądania i zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, do komentowania filmiku pod spodem oraz oczywiście do łapek w górę. Usiądźcie wygodnie, zapraszam Was do oglądania. No to lecimy. Pierwszy charity shop. Były gry na Nintendo DS-a, moi drodzy, w doskonałych cenach, funt 50 funt za sztukę, no ale niestety tytuły te są bardzo tanie. CEX płaci za nie 20-30 pensów, więc całkowicie nie opłacało się ich brać ze sobą. No ale zobaczcie jeszcze, jakie tam znajdowały się tytuły. I jesteśmy już w Charity Shop numer 2. Była bardzo duża wystawka gier na Xboxa One w cenie 2 funty i 50 pensów. Zobaczcie, co to były za tytuły, a ja wykorzystując ten czas bardzo mocno zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, abyście dali łapeczkę w górę, a także napisali jakiś komentarz.
I z tego charity shopu wyrwałem dwie gry, za które dałem 5 funtów, CEX zapłaci mi 10 funtów, więc kwota naszego voucheru wzrasta do kwoty 69 funtów. Teraz wybierzemy się do sklepu CEX, zobaczymy, co jest w środku, oddamy wszystkie te rzeczy i kupimy grę do kolekcji. W CEX-ie była fajna wystawka gier na Sega Mega Drive, a w tym m.in. Mortal Kombat. Były gry na konsolę PlayStation 1, które posiadam w swojej kolekcji. Także był bardzo mocny tytuł na Dreamcasta za 200 funtów, za 1000 zł, więc cena zwala z. Na półce z grami na konsolę PlayStation 2 było dużo tytułów, które posiadam w swojej kolekcji. W bardzo ładnym stanie był Mega Man X8. Stan pudełeczka po prostu jakby wyciągnięty z folii. 25 funtów, całkiem przyzwoita cena. Zobaczcie jeszcze, jakie były inne tytuły na tą konsolę. A na półce z grami na konsolę Xbox klasyczny była w bardzo ładnym stanie gra Ninja Gaiden za kwotę 3 funty i 50 pensów. Napiszcie mi w komentarzu, czy wy lubicie zbierać gry na klasycznego Xboxa. Ja osobiście uwielbiam zbierać na tą konsolę, uwielbiam stany tych pudełek, zawartości. Naprawdę to była najwyższa jakość w tamtych czasach. Zerknijcie teraz na konsole, które znajdowały się w tym ceksie. Ja idę oddać wszystkie te graty, dostaniemy kasę na voucher i kupię jakieś gry do mojej kolekcji. Specjalnie Wam tych gier nie pokazywałem. Widzimy się w domu na podsumowaniu, zobaczycie, co udało się kupić. Jesteśmy na miejscu, robimy podsumowanie, co udało się kupić. Jak mogliście zobaczyć, w Charity Shopie udało się kupić dwie gry na Xbox One Halo, za które CEX zapłacił mi 10 funtów, więc kwota całego voucheru wyszła 69 funtów. I za 69 funtów kupiłem dwie gry do mojej kolekcji. Jedna gra na Super Nintendo, druga gra na konsolę PlayStation 1. Za grę na Super Nintendo wydałem 50 funtów, na grę na PlayStation 1 wydałem 19 funtów. Jak zobaczyłem grę na Super Nintendo, od razu zapytałem się sprzedawcy, czy pokaże mi tą grę, w jakiej jest kondycji. Okazało się, że kondycja tej gry jest niesamowita. Nie mam jej w kolekcji. Kondycja niesamowita. Oczywiście, że zebrałem ją ze sobą. Jak wiecie, kolekcjonuję gry na NES-a, SNES-a i na Nintendo 64. Są to gry na konsole, które naprawdę bardzo ciężko się zbiera. Gry zazwyczaj są drogie, w słabej kondycji, niekompletne, bardzo, ale to bardzo ciężko się to zbiera.
Ale małymi kroczkami dążymy do mocnej kolekcji. Już na stanie na tę konsolę mam 150 gier w oryginalnych kartonach oraz instrukcjami. I tak, pierwszą grą za 50 funtów będzie to gra Wikingowie na konsolę Super Nintendo.
Zaginieni Wikingowie to platformowa gra, która została wydana w 1992 roku na konsolę Super Nintendo. Wikingowie zostają porwani przez obcego o imieniu Tomatorum, muszą współpracować, aby uciec z różnych światów i wrócić do domu. Gracz kontroluje trzech wikingów, z których każdy ma unikalne zdolności. Gracz musi używać zdolności wszystkich trzech wikingów, aby rozwiązywać zagadki i przechodzić przez kolejne poziomy. Wymaga to strategicznego myślenia i współpracy między postaciami. Gra jest uznawana za klasyk w gatunku gier logicznych i platformowych ze względu na swoją unikalną mechanikę i wymagające zagadki.
Jak możecie zobaczyć, pudełeczko w przepięknym stanie. Jeszcze nawet mamy tutaj stickera od Nintendo, więc to też bardzo wpływa na cenę, takie detale. Pudełeczko w przepięknym stanie. Zaglądamy do środeczka. Instrukcja obsługi. Tutaj widać tylko klej od naklejki bodajże z ceną. I oczywiście cartridge, który także jest w doskonałej kondycji. I za tą grę wydałem, tak jak mówiłem, 50 funtów. Na internetach trzeba za tą grę dać 70, 80, nawet są po 100 coś funtów. Jak wiadomo, gry Nintendo bardzo zależne z kwoty gier na tą konsolę są od stanu, czy jest instrukcja nie jest porwana, nie jest uszkodzona, czy pudełko nie jest porwane. Tutaj naprawdę stan tej gry bardzo mocno wpływa na cenę. Ten zestawik 50 funtów na voucher z Cexa, myślę, że bardzo fajny zakup. Następnie, moi drodzy, gra na konsolę PlayStation 1, gra od Konami. Kupiłem tą grę bez instrukcji, wiedziałem, że nie będzie instrukcji. Już instrukcję znalazłem na internetach za 10 funtów, która już do mnie w sumie jedzie, bo ją zamówiłem. A dokładnie chodzi mi o grę Poi Poi.
Poi Poi to wieloosobowa gra imprezowa wydana przez Konami w 1997 roku na konsolę PlayStation 1. Gra wyróżnia się dynamiczną i wciągającą rozgrywką, która łączy elementy zręcznościowe i strategiczne, oferując świetną zabawę dla graczy w każdym wieku. Główną mechanika gry polega na rzucaniu przedmiotami w przeciwników na arenie. Gracze mogą podnieść różne obiekty, takie jak kamienie, beczki czy bomby i używać ich do eliminowania rywali. Każda postać ma swoje unikalne cechy i umiejętności, co wprowadza elementy strategiczne do gry.
Grę zakupiłem w bardzo fajnym stanie. Pudełeczko jest w bardzo dobrej kondycji. Mamy tutaj znaczek PlayStation, więc wszystko się zgadza. W środku, tak jak mówiłem, nie ma instrukcji, ale tutaj ta strona przedniej okładki jest naprawdę w bardzo fajnej kondycji. Mamy płytkę. Płytka jest, na pewno tego nie widzicie, ale płytka jest w bardzo fajnym stanie, więc Poi Poi wpada do mojej kolekcji na konsolę PlayStation 1. Tak to wyglądało dzisiaj. Fajny wypadzik, fajny voucherek, 69 funtów. Myślę, że bardzo dobrze wydane. Kolekcja gier na PlayStation 1 wzrasta. Kolekcja gier na SNES-a wzrasta. Wszystko się zgadza. Spacerek był, charity było, więc bardzo udany zakup. Moi drodzy, pamiętajcie bardzo proszę o subskrypcji mojego kanału. To mnie motywuje do pracy, a Ciebie YouTube będzie informował o moich nowych filmach. Napiszcie jakiś komentarz, może co Wam się udało kupić. Też zadawałem Wam pytanie podczas filmu. Czekam na Wasze odpowiedzi. I jeszcze teraz na końcu zrobimy losowanie nagrody, która była do wygrania. Trzeba było wytypować wyniki. Trzeba było wytypować wyniki meczu Polska-Francja. Udało się to czterem osobom i te cztery osoby biorą udział w losowaniu. I właśnie zrobimy teraz losowanie głównej nagrody konkursowej. Ok, mamy cztery karteczki z zwycięzcami konkursu, którzy trafili w wynik meczu Polska-Francja 1-1. Wkładamy je do naszego kubeczka Mario. Wyciągamy i zwycięzcą konkursu jest Retro Kaszub Fan. Wielkie gratulacje. Napisz do mnie e-maila z adresem i główna nagroda leci do Ciebie. Dzięki wielkie za udział w konkursie. A Wy, drodzy, trzymajcie się, pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcje, trzymajcie się, hej i do następnego filmu.